Chwała Bogu za to, że kiedy Bóg coś robi, to robi to z całego serca i kiedy zachęca swój lud, aby wchodził w jego ślady, to mówi, jeśli coś robisz, Boży ludu, rób to z całego serca. To mamy zawarte w tym pierwszym, najważniejszym przykazaniu, które już czytaliśmy, o którym mówi Jezus Chrystus. Chwała Bogu za to, że Bóg przypomina też nam, że jak chwalimy Go, jak miłujemy Go, jak wywyższamy Go, to Bóg może nam dać takie siły, że może zająć tym całe nasze serce, aby to było z każdego miejsca tego serca. Serce jest naprawdę dużym polem. Jest dużym polem, które można powiedzieć, ktoś może powiedzieć, ja mam w 70% obsiane dobrym zbożem i jest 70% naprawdę wydajności, jest to dobra wydajność i tak nieźle, ale kiedy Bóg przychodzi do żniwa, kiedy Bóg przychodzi do żniwa, On naprawdę mówi o tym, że z całego serca oddane, całe serce Mu oddane, On chce przyjąć do siebie, On chce wziąć do siebie takiego człowieka, On chce plony zbierać. I to nie chodzi o to, że teraz tam, kiedy mamy powiedziane procenty z plonów, że teraz ktoś powie, że no ja 30, 60, to są te właśnie procenty mojego serca. Pan Bóg i tak mnie weźmie do nieba. O nie, Bóg mówi całe serce oddane mi. A to, jak mogłeś żyć tutaj na tej ziemi, jakim byłeś sługą, jak byłeś użyteczny, to już jest inna sprawa. Ale masz być z całego serca mi oddany. Kiedy widzimy w Bożym Słowie Bożą świętość, kiedy widzimy Bożą zachętę w Bożym Słowie, przechodzimy przez te wszystkie fragmenty, dochodzimy do miejsca czystości serca. I to chciałem, żebyśmy otworzyli psalmy. Dzisiaj zaczerpnęli z psalmów. Psalm 16, otwórzmy na początku. Część moja przypadła od 6 wersetu, 16 psalm. Część moja przypadła w miejscach uroczych, także dziedzictwo moje podoba mi się. Błogosławić będę Pana, że dał mi radę. Nawet w nocy poucza mnie serce moje. Mam zawsze Pana przed sobą. Gdy On jest po prawicy mojej, nie zachwieję się. Dawid mówi wyraźnie, mam Pana przed sobą. Pan rozkoszuje mnie. Gdy On jest po prawicy mojej, nie zachwieję się. Ale mówi dlaczego? Dlatego, że w moim sercu noszę miłość do Niego. W moim sercu, moje serce całe przejęte jest tym Bogiem. Moje serce całe może być, w to serce całe może wsiąkać Bóg. W każdą część tego serca. Ktoś by powiedział, ja mam serce, część serca dla żony, część serca dla dzieci, część serca dla zboru, część serca dla Pana Jezusa, oczywiście tą największą. A kiedy przychodzi Chrystus, On każdą tą dziedzinę chce mieć dla siebie, dlatego bierze serce całe i dlatego On staje w tym sercu na pierwszym miejscu, żebyś wiedział, jak w każdej tej dziedzinie poświęcać swoje serce, jak w każdej tej dziedzinie oddawać swoje serce. My nieraz robimy coś i rzeczywiście tak jest, że robimy coś nadgorliwie i często to nie wypływa z serca oddanego Bogu, ale nieraz wypływa to z nadgorliwości człowieka, z tego, że człowiek już chce to zrobić po swojemu. Jak ważne jest, żeby w tym również czasie Bóg cały czas, można powiedzieć, w tym czasie też właśnie miał tą władzę nad sercem, aby mógł to serce napełniać sobą i uświęcać, aby to serce było gotowe, żeby zrobić to wszystko, co robimy tutaj, naprawdę tak, jak chce tego Bóg. On jest takim, jakbym powiedział, koszem. Widziałem to serce i tak myślałem sobie o tym sercu i mówię: Boże, to serce rzeczywiście jest jak kosz. Jeśli Ty ten kosz napełnisz samymi swoimi owocami, to rzeczywiście to serce może być piękne. Z tego serca można wziąć, dać i ktoś może zaczerpnąć i Ty, Panie Boże, je napełniasz, ale jeśli rzeczywiście tam będą rzeczy nieczyste, to od tych nieczystych rzeczy te wszystkie owoce zaczną się psuć. To wtedy rzeczywiście zamiast tam być to piękno, o czym będziemy mówili, Chrystusowe za chwilę, to będzie zepsucie i rzeczywiście zamiast tego serca popłynąć chwała, uwielbienie, będzie płynęło coś ludzkiego. Dlatego chwała Bogu za to, że Bóg nam przypomina, abyśmy z serca Go uwielbiali, całego, czystego, świętego. 24 psalm, psalm 24. Z kolei czytamy: któż, trzeci werset, któż może wstąpić na górę Pana i kto stanie na Jego świętym miejscu? Kto ma czyste dłonie i niewinne serce, kto nie składa duszy swej ku próżności i nie przysięga obłudnie. Ale widzicie tutaj, zatrzymałem się nawet na części 4a, pierwszej części czwartego wersetu, kto ma czyste dłonie i niewinne serce, ten może wstąpić na górę Pana. My już kiedyś o tym mówiliśmy. Ten może wstąpić przed Boże oblicze. Kto ma rzeczywiście serce, które by było czyste, ręce służące. Jeśli służba odbywa się z serca czystego, te ręce, te dłonie mogą być czyste, aby ta służba, która się odbywa, ma to naprawdę wiele dziedzin, ale ta służba, która się wtedy odbywa, ona może być czysta, bo ona płynie z czystego źródła. Jeśli ktoś ma serce nieczyste, to musi wrócić do tego, który może je oczyścić, aby każda służba, każda czynność mogła być wykonana w czystości, żeby każda sprawa mogła być wykonana w czysty sposób. Wiecie, kiedy nawet robisz takie, ktoś by powiedział, podrzędne rzeczy, jak sprzątanie w pewnym momencie, to najpierw chcesz, mówisz: Boże, aby to rzeczywiście było wykonane z serca czystego. Nawet to posprzątanie ma u Boga znaczenie, aby to było wykonane z serca czystego. Wiem, że łatwo, bardzo łatwo zanieczyścić to serce. Wiem też, że możemy przeżywać różne doświadczenia, różne próby, różne sytuacje mają na nas wpływ, ale wiem, że kiedy Bóg bada nasze serce, ważne jest, żeby On znalazł czyste tam serce, bo wtedy rzeczywiście ta służba, to co chcemy czynić, może wypływać z dobrego źródła i rzeczywiście chwalić Boga, już nie człowieka, nie jakieś jego zamysły, nie jakieś jego wizje, ale samego Boga Wszechmogącego. Dalej czytamy w 73 psalmie. Wiecie, nieraz ktoś może z boku ocenić nas i nieraz tak może być i dzięki Bogu za to, bo mamy się napominać, mamy się zachęcać. Jeśli to płynie od Boga, to chwała Bogu za to. Ale rzeczywiście nieraz coś zrobimy i jak ważne jest to, żebyśmy rzeczywiście w tej czystości to zostawili. Jeśli to płynie z czystego serca, to później nawet mówienie o tym, czy w jakiś sposób pokazywanie tego jest tak ważne, żeby to było czyste, żeby to było tak jak z czystego serca. Tak dalej mogło to iść w czysty sposób. A nieraz coś jest, że można coś wykonać z serca czystego, ale później bardzo szybko wróg przychodzi, aby je zanieczyścić, aby to, co później miałoby wypłynąć i rzeczywiście o tym gdzieś można by było mówić, chwalić Pana, żeby to już było zanieczyszczone. Ważne jest to przed Bogiem, aby jak źródło jest czyste, tak te potoki też rzeczywiście mogły w czysty, swobodny sposób przepływać. W 73 psalmie tutaj czytamy: Zaiste dobry jest Bóg dla tego, kto prawy, dla tych, którzy są czystego serca. I tutaj na tym się zatrzymajmy. Dobry jest Bóg dla tego, który jest prawy, dla tego, który jest czystego serca, dla tego, który rzeczywiście myśli o tym, co prawe, co czyste, co święte przed Bożym obliczem, dla tego, który o tym rozmyśla, który nie myśli sobie, chrześcijaństwo jest takie, takie, takie. Wielu ludzi dzisiaj myśli sobie, że już pojęło, o czym chodzi w chrześcijaństwie, myśląc o jakichś dogmatach, mówiąc, że już są tak mądrymi, że mogą innym Biblię tłumaczyć. Otóż właśnie bardzo często takich ludzi widzę, jako ludzi, którzy rzeczywiście zaniedbali podstawę, zaniedbali czystość, zaniedbali rzeczywiście świętość, zaniedbali to, co Bóg mówi na samym początku, rzeczywiście, aby z tego źródła mogło wypływać to, co piękne, to, co rzeczywiście Boże, aby z tego źródła mogło to wypływać, co ma Boże posłannictwo, co ma Boży przekaz, co rzeczywiście ma uwielbiać Boga. I Bóg nas do tego zachęca w cudowny, wspaniały swój sposób, bo On chce, żebyśmy byli Jego naczyniami, rzeczywiście Jego przekaźnikami, można by było powiedzieć, tymi, którzy przekazują rzeczywiście to, co od Boga pochodzi. Ale żeby tak było, Bóg całkowicie chce nas oddzielić od nieczystego serca, całkowicie chce nas pozbawić nieczystości w sercu, żebyśmy niczego już nie robili, co byśmy mogli rzeczywiście zrobić z nieczystym sercem, ale żeby to było wszystko, co płynie, mogło płynąć już z tego dobrego źródła. I dlatego Jezus Chrystus przyszedł i dlatego została złożona tak wielka ofiara, już nie z baranów, nie z kozłów, ale z samej krwi Jezusa Chrystusa, z Jego życia, aby to się mogło w nas dokonać, inaczej nie mogło. Kiedy widzimy następne fragmenty, przejdźmy do Piotra z kolei Nowego Testamentu, 1 Piotra, 3 rozdziału. Ludzie generalnie, dużo ludzi na tej ziemi ma dobre pragnienia, ale jak ważne, żeby te pragnienia, które też i niejednokrotnie, naprawdę chwała Bogu za to, że płyną od Niego, mogły wypływać już z czystego serca. Żeby te pragnienia rzeczywiście mogły być w czystym sercu i z czystego serca uwielbiać Boga. Nieraz słyszeliśmy o kubku, że można mieć piękną, wspaniałą, czystą wodę, ale w brudnym kubku. Jakie to jest wtedy niemiłe, kiedy komuś to podajesz. A jednak Bóg mówi do nas, że On, kiedy się podejmuje pracę nad nami, chce, żeby to było czyste. Chwała Bogu. Często, kiedy ktoś inny może o nas myśleć, że w tym czasie gdzieś na pewno się nie zanieczyszczamy. Może nieraz tak być, że Bóg nas śle na miejsce osobności, abyśmy rzeczywiście mogli przebywać przed Jego obliczem, aby rzeczywiście to naczynie mogło być czyste. I chwała Bogu za to, że Bóg zna nasze zamiary, ale Bóg też bada rzeczywiście nasze serca. Kiedy jesteśmy w czasie społeczności, bada nasze serca, czy to rzeczywiście może Boga uwielbiać, wywyższać czystości. Trzeci rozdział i trzeci rozdział, 13 werset. I któż wyrządzi wam co złego, jeżeli będziecie gorliwymi rzecznikami dobrego, a chociażbyście nawet mieli cierpieć dla sprawiedliwości, błogosławieni jesteście, hojnie obdarzeni w szczęście jesteście, gdybyśmy mieli patrzeć na rozwinięcie tego. Nie lękajcie się więc gróźb ich i nie trwóżcie się, lecz Chrystusa Pana poświęcajcie w sercach waszych, zawsze gotowi do obrony przed każdym domagającym się od was wytłumaczenia się z nadziei waszej. Piotr, kiedy mówi to do Bożego ludu, on cały czas, widzimy w wielu miejscach swoich listów, swojego przekazu, kładzie nacisk na serce, uświęcone serce, z którego nawet będziesz mówił to, potrafił się wytłumaczyć z nadziei, która rzeczywiście będzie twoją światłością, którą będziesz chciał dotrzeć do innych ludzi. Jeśli masz serce skażone, jeśli masz serce nastawione, nieraz spotykam się i o tym chcę też powiedzieć, nieraz spotykam się z taką sytuacją, że ktoś z radosnym sercem podchodzi do ciebie i rzeczywiście mówi ci: słuchaj, Widziałem poruszenie, ale to oczywiście wiesz, znasz tą osobę lepiej i mówisz w pewnym momencie, nie, no ja wiem, kiedy jest ona poruszona, kiedy nie. Chwała Bogu, że ludzie jeszcze mają serce i bez względu na to, czy ktoś ci mówi, że ja wiem, czy próbuję cię poprawić, ty miej serce uniżone w Panu, ty miej serce radosne, którym Bóg będzie cię też zachęcał. Oczywiście nie mówię o tym, żeby się teraz oszukiwać, jakoś specjalnie, pozytywnie tylko wyznawać, ale ja mówię o tym, że raduj się w Panu i strzeż swojego serca, by rzeczywiście miał tą radość w swoim Panu, kiedy zwiastujesz Jezusa Chrystusa. Czy inni mają tą nadzieję, czy nie, czy ją tracą, to jest ich doświadczenie, ale ty ciesz się swoim Panem i wtedy, kiedy mówisz o swoim Panu, innym miej tą zawsze nadzieję, że ta Ewangelia dotrze. Ważne jest serce człowieka. Każdego serce jest w tym czasie badane, co nosi w swoim sercu. Jeśli rzeczywiście w swoim sercu przechodzi doświadczenie gdzieś zachwianej wiary, bo tam jest bardzo mocno powinno być w tym sercu, bo tam jest to źródło tego wszystkiego. Nosisz doświadczenie gdzieś w pewnych sprawach, to wtedy lepiej to zostaw dla siebie, żeby wtedy, kiedy ta druga osoba tego doświadczenia nie nosi, wtedy, żeby rzeczywiście ona nie osłabła. Nieraz było takie doświadczenia pośród ludu Bożego i nieraz to obserwujemy, ale mówię, tutaj to wszystko się musi odbywać w czystości, świętości. Doświadczenia, które pokazują, że ktoś rzeczywiście radosnym sercem podchodzi do drugiej osoby, a ta druga osoba jest w doświadczeniu. I teraz jaką trzeba mieć delikatność Ducha Świętego, jak żeby rzeczywiście w doświadczeniu nie zgasić tego serca, nie zgasić tego Ducha Świętego działającego w rozradowanym sercu drugiej osoby, żeby rzeczywiście twoje doświadczenie nie musiało raczej smutkiem przejść na drugą osobę, ale żeby ta radość tego w twoim doświadczeniu mogła ci pomóc, radość tej osoby chodzącej w Duchu Świętym. Ale mówię tu wyraźnie o świętym, sprawiedliwym, trwającym człowieku w Duchu Świętym, trwającym człowieku w tym, co jest Boże. I wtedy rzeczywiście jak ważne to jest. Paweł, kiedy pisze list do Tesaloniczan, my znamy bardzo dobrze te słowa. Ducha nie gaście, ducha nie gaście. Tam wyraźnie on mówi, nie pozwalajcie w swoich sercach, żeby diabeł gasił wasze pragnienia tego Ducha Świętego, pragnienia świętości, czystości. Dzisiaj diabeł też próbuje przeciągnąć na drugą stronę i powiedzieć, że ten Duch Święty to tylko moc, tylko jakaś euforia chwilowa, tylko jakieś uniesienia. Duch Święty to stałe, święte, bogobojne życie. Ale kiedy to się zaczyna w sercu, to Paweł mówi, nie gaście tego. Podążajcie dalej za świętym, bogobojnym życiem, za Duchem Świętym działającym w tych sercach. Nie gaście go przez to, że będziecie teraz mówili, nie teraz, Duchu Święty, nie teraz, nie pokuta będzie później, czy inne rzeczy. Pamiętamy, jak nasz kochany brat Finney pisał, O tym, jak rzeczywiście były miejsca, i on akurat pisał o miejscach, były miejsca, gdzie był gaszony Duch Święty z powodu tego, że ludzie sami panowali nad sytuacjami. Kiedy przychodził Duch Święty, oni po prostu swoimi rzeczami potrafili go zgasić. Jakże trzeba Boga w sercu, jakże trzeba mieć czujność, jaką trzeba mieć społeczność z Bogiem, żeby rzeczywiście, kiedy ten Duch Święty chce człowieka prowadzić jeszcze do większego, bliższego poznania Boga, aby tego nie gasić. Naprawdę chwała Bogu za to. Dlatego nieraz mówimy, zachęcamy się do tego, żeby kiedy widzisz działanie Ducha Świętego, kiedy Bóg ci może pokazać w wielkiej swojej łasce, abyś rzeczywiście swoim całym sercem wtedy rzeczywiście padł przed Bogiem i mówił: Boże, daj, abym nie przeszkodził, daj, żebym nie był przeszkodą w Twoim działaniu, pomóż mi, żebym nie był przeszkodą. Człowiek ma zrywność wtedy taką, że wszyscy całym tłumem biegłby do danej osoby i szedł szybko, coś po swojemu od razu narzucić, ale często nie robi tego Duch Święty. Duch Święty to sam, przemawiając do człowieka w pewnym momencie, czyni tą pracę z tym człowiekiem, aby ona była święta. Chwała Bogu za to. Wtedy rzeczywiście ważne jest, żeby człowiek był czujny i trzeźwy, żeby nie dał się temu, co wróg chciałby gdzieś szarpając jego serce, do czegoś tam prowadzić. Ważne jest to. Dlatego właśnie jak ważne jest to, żeby w naszych sercach czysto była, gościła ta nadzieja. Daj nam, Panie Boże, to, żebyśmy rzeczywiście byli czułego, wrażliwego serca na Ducha Świętego, żebyśmy naprawdę naczynia mieli delikatne, ale jakże pełne samego Boga. Jakuba, jeszcze 5 rozdział, bo później następstwa mogą być naprawdę przykre. Później człowiek to nie znaczy, że ten człowiek od razu nie traci mądrości, nie traci wytłumaczenia. Ten człowiek później traci gorliwość, on później traci żar, on później traci gorącość, on później ma rzeczywiście coś, ale to już jest suche, ma coś, ma ten owoc, ale ten owoc już jest suchy, to już jest coś, co może być suche, co może być jego, ale Duch Święty sprawia, że to jest wszystko, gdzie tam on dociera, to jest nawodnione. Widzisz Słowo Boże, widzisz, ono może być literą dla tych, którzy nie dają dostępu Duchowi Świętemu, dla tych, którzy nie dają się prowadzić Duchowi Świętemu, ale tam, gdzie Duch Święty może docierać, to wtedy patrzysz na Boży lud i chwalisz Boga za to, że tam jest widać, jak po prostu ta woda dociera, jak nawadnia ten teren, jak ten teren naprawdę jest mocno nawodniony coraz bardziej. Widzisz, jak Jest użyźniany z doświadczenia w doświadczenie tego człowieka. Widzisz, jak on jest użyźniany z tej, można powiedzieć, chwały w chwałę, z tej wielkiej Bożej łaski. Takie powinno być nasze serce, tak Bóg chce, aby było nasze serce, tak użyźniane Duchem Świętym. Dlatego jak to jest ważne, żeby być naprawdę tym, który nie przekłada tego, co myśli, ponad to, co Bóg chce czynić z sercem, ale który naprawdę ma czujne serce i zawsze w tym sercu chce, aby rządził Bóg, już nie on, nie człowiek, ale Bóg. Tutaj jest powiedziane a propos wytrwałości, 5 rozdział, 7 werset. Przeto bądźcie cierpliwi, bracia, aż do przyjścia Pana. Oto rolnik cierpliwie oczekuje cennego owocu ziemi, aż spadnie wczesny i późniejszy deszcz. Bądźcie i wy cierpliwi, umacniajcie serca swoje, bo przyjście Pana jest bliskie. To jest wyraźnie powiedziane. Czekajcie cierpliwie, nie bądźcie gwałtownego serca, nie bądźcie zrywnego serca, czekajcie cierpliwie. Dzisiaj, w dzisiejszym czasie naprawdę jest to tak ciężko i jedynie ci, którzy poddają te serce Bogu, ci nie będą gwałtowni w swoim dokonaniu, ci nie będą rzeczywiście tymi, którzy będą chcieli być zrywni z tym sercem, będą po prostu robili góra dół, góra dół, ale gdzie będą rzeczywiście mogli oczekiwać Pana w spokoju, gdzie ich serce spokojnie będzie mogło oczekiwać Pana, biorąc każde słowo, biorąc każdą rzecz, którą Bóg im pokazuje i stosując, biorąc każdą rzecz i widząc to, jak rzeczywiście Bóg chce ich napełnić, oni przechodzą spokojnie do stosowania tego. Bóg prowadzi tych, którzy są stali. O tym czytamy z kolei w Starym Testamencie, w Księdze Izajasza. A teraz jeszcze tylko przeczytajmy, chociaż w rezultacie to bardzo dobrze wiemy, kiedy czytamy list do Pawła do Galacjan, 5 rozdział, 22 werset, tam widzimy wspaniałość tego, co ten owoc, to wspaniały owoc, który chce napełnić całe nasze serce. Gdybyśmy mieli spojrzeć, czy ten owoc jest tak duży, żeby napełnić całe nasze serce. Otóż on jest tak ogromny i tak każdy rodzaj, można powiedzieć, każdy podpunkt tego owocu jest tak wielki, że kiedy napełni serce człowieka, to człowiek jest gotowy. Kiedy patrzy na to, mówię: Boże, naprawdę błagam, w tym trudnym i ciężkim czasie, w tym tak ciężkim czasie napełnij, Panie Boże, tym owocem. Tak jak widzimy tam te pięknych tych 9 cech, albo nawet można powiedzieć, one są tylko tak pokazane, w takiej można powiedzieć liczbie, ale kiedy patrzysz na cały Nowy Testament, tam widzisz jeszcze więcej. Kiedy patrzysz na Chrystusa, widzisz doskonałość Ducha Świętego, Ducha Bożego. Ale kiedy patrzymy tam, widzimy miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Widzimy to wszystko, widzimy tą wspaniałość i teraz, żeby to mogło zamieszkać w naszych sercach, To trzeba naprawdę kogoś tak potężnego, jak Ducha Świętego posłanego od Boga, aby to mogło być naszym udziałem, aby to rzeczywiście ta radość, ta miłość, ten pokój, ta łagodność mogła być w nas. Ale kiedy to będzie, to będzie widać, że tym stróżem tego i tym, który będzie dbał o to, to już nie będzie człowiek, bo ludzie dzisiaj przez książki, przez różne nurty, nawet te tak zwane chrześcijańskie, wzięli sobie z powrotem serca ludzi, żeby je swoimi rzeczami napełnić. Ale kiedy Duch Święty, Święty Duch bierze, to rzeczywiście widzimy świętą Bożą pracę, czystą Bożą pracę. I wtedy widzimy czyste Boże pragnienia i cele, które święte są cele, które Bóg chce z człowiekiem osiągnąć. I takie same ma naprawdę Bóg pragnienie w stosunku do nas, obyśmy naprawdę byli z serca, które jest czyste. Chcemy Boga oglądać. Każdy z nas. Pragniemy. Od czasu, kiedy Bóg stanął przed nami i pokazał nam Jezusa Chrystusa, On sam wlał potężne pragnienie, aby stanąć przed Jezusem Chrystusem jako czysty, żeby oglądać Go, żeby móc spojrzeć na Niego, móc spojrzeć tymi oczami już nie wiary, ale móc stanąć przed Nim i Zbawicielem móc się spotkać i być na wieczność już z Nim. Ale Bóg obiecał, dał obietnicę, powiedział, że ci, którzy są czystego serca, tak będzie, że oni będą Go oglądać. Już teraz przez wiarę może to się stać, ale jeszcze o ileż piękniejsze będzie to, kiedy będziemy mogli Go już tak bezpośrednio móc oglądać. Ale Bóg powiedział czystego serca, czystego, świętego serca ci to będą czynić. Dlatego niech wielka Boża łaska i Duch Jego Święty prowadzi nas przez rzeczywiście tą sprawę, tą dziedzinę, przez napełnianie Jego właśnie Duchem, abyśmy mogli być takimi. Amen.